Bardzo fajne warsztaty, które pokazują nowe trendy na rynku.
Sądzę, że te warsztaty pozwalają poszerzyć wiedzę w zakresie sieci komputerowych Cisco.
W naszym zakładzie nie ma takiego rozwiązania i chcieliśmy po prostu się dowiedzieć, co oferuje SD-WAN z firmy Cisco. Jest to ciekawe rozwiązanie, po prostu wpinamy urządzenie i ono z automatu się konfiguruje. Ułatwia nam sprawę, ponieważ nikt nie musi jechać na oddział, których mamy 18 w Europie, więc to jest wygoda i oszczędność czasu.
To nie jest mój pierwszy warsztat i z tego, co pamiętam, na ostatnich warsztatach było też bardzo kompetentnie.
Pracujemy na urządzeniach Cisco na kontrolerach dostępowych. Mamy dostęp do kontrolera, którym zarządzamy punktami dostępowymi. Osoby pracujące w firmie chwalą sobie bezpieczeństwo, szybkość i wygodę w obsłudze sieci bezprzewodowej.
Świetna dokumentacja, duże możliwości, jeżeli chodzi o rozwój i duże możliwości, jeżeli chodzi o zdobywanie wiedzy i informacji. Jesteśmy w stanie cały enterprise zbudować o rozwiązania Cisco. No, każdy, kto pracuje w enterprise, zna tą firmę i wiadomo, że można na nią liczyć.